Siema hej, siema hej.
Szef.
Cześć.
Cześć!
Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj robimy, ty miałeś zacząć. Robimy kurczaka i warzywa na parze. Będzie trochę montowania i w czasie montowania sprzętów ja będę siekać, kroić, obierać, kombinować na różne sposoby.
No.
A ty co będziesz robił?
A ja tutaj zmontuję puszki do naparzania kurczaka, że tak ładnie powiem. E, mamy dwie puszki, jedna puszka po kukurydzy z poprzedniego odcinka.
Zemsta za wszystko, no.
E, w jednej puszce wlejemy wodę, para będzie leciała w drugą puszkę, tutaj w dnie porobię otwory. Tylko żeby to chciało stać jedno na drugim, tutaj zaraz ponacinam brzegi tej puszki, troszkę je rozegnę. Myślę, że będzie wtedy fajnie stało. I później ponawiercam otwory w dnie tej drugiej.
Dobra, ja będę skrobała marchewkę, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Dobra.
E, no, warzywa umyte, żeby nie było. E, no i ty jeszcze mi zrobisz tą, do, bo ja chcę fa taką falistę z plasterki.
Za dużo byś chciała.
No ba.
Pomyślimy, pomyślimy. Dobra, ja tu na razie spróbuję to ponacinać trochę.
Nóż robił y, Łukasz sam. Nie będą to równe, piękne plasterki, ale cóż.
Dobra, ja tutaj ponacinałem.
Nie można mieć wszystkiego.
Teraz troszkę to porozginam.
O, to będzie grubsze.
Dosłownie odrobinę, żeby tylko ta puszka tutaj stanęła na jedna na drugiej. Spoko, będzie stało. To ja teraz ponawiercam tutaj trochę otworów. Dobrze by było od tej strony. Sięgnę, sięgnę. Sobie to zostawię na cegłach na razie.
Na blaszkę moją czekam.
Chyba wystarczy, nie?
Tak, ja to opłuczę. A ty mi zrób falbankę.
No... Falbankę. Sobie wymyśliła falbankę. Na falbankę mam jeden pomysł, który może wypalić. Falbankę spróbuję zrobić z puszki. Przetnę ją po prostu. Kawałek taki wytnę. Zobaczymy, czy ta krawędź będzie na tyle cienka, żeby dało się przeciąć marchewę. Nigdy, ale to nigdy nie róbcie takich rzeczy bez okularów ochronnych i bez tej osłonki tutaj, bo się może różnie skończyć.
Wycięte. No nie jest aż taka gruba ta blaszka. Zobaczymy, może się uda.
A ja ci pokazywałam, jaka to ma być falbanka.
No będzie troszkę cieńsza, nie marudź. Dobra, to trochę oczyszczę pilniczkiem.
Tylko nie na mięso, okej?
Dobra, sobie tutaj na bok będę robił. Pokaż. Mogę ja pierwszy?
Może umyj.
To sprawdzę, jak wychodzi. Czy to się da w ogóle. No zobacz, jaka fajna falbana.
No okej.
Niezadowolona chyba. Tak w ogóle to jakiś dziwny ten ogórek.
Tak, ogórek, dokładnie. Cukinia. Dobra, starczy.
Czekaj, jakby to trochę teraz ponaginać jeszcze.
Ty już nie naginaj, bo nie mamy co kroić. Już sobie daj spokój. Dumę schowaj.
Pokaż tego ogórka jeszcze na chwilę.
O!
A?
Jaka falbana.
Za małą blaszkę uciąłem, nie wiedziałem, że takie grube ogórki wyciągniesz. Ale są falbany.
Są, dokładnie. Dobra, to co, ja mięcho pokroję i y, myłeś, prawda, mięso?
Dobra. Tak, mięso jest umyte.
Y, dokładnie, to ja pokroję i przyprawię, a ty możesz przygotowywać ten.
Wodę już stawiaj w sumie, nie?
Mhm, ja pokroję je, bo szybciej dojdzie, wiesz, to mięso.
No, kurczak musi szybko dochodzić.
Tak.
Dobra, woda już się powoli zaczyna gotować. Już ładnie paruje, jest dosyć gorąco, więc myślę, że możemy kłaść drugą puchę i wrzucać wszystkie warzywka i mięsko. Zresztą weź, może tak sobie powrzucaj. Będzie ci łatwiej. Dobra, i czekamy. Z takiej grubej folii aluminiowej zrobię pokrywkę do tego, żeby to nam ładniej tam dochodziło.
Dobra, pozostaje czekać. Dobra, co, zajrzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Pachnie już bardzo intensywnie. Kurczak już się biały zrobił.
No, czekaj. Wiesz co, ja to tam trochę pobęta, pobełtam. No, kurczak tu.
Oj, gorący trochę.
Wow. Jestem w szoku. Boże, ja znowu muszę ci po honor zwrócić. To jest straszne.
No co, myślałaś, że nie wyjdzie?
No, że będziemy tutaj do... A ile my to robimy? pięć minut?
No, z pięć minut się robi.
dziesięć?
Dobra, to czekamy jeszcze parę minut i chyba będziemy jeść. Dobra, co, ostatnie sprawdzenie.
Tak, sprawdzamy. No. Na moje oko jest...
Myślę, że rewelka.
Rewelka, wyłączamy. Weź mi, zdejmij na to.
Wyłączamy.
Zaraz ci dam. No. Patrzcie, jest falbanka, tak? Nie wyciął mi z tego. Nie, nie, nie mów.
Nie mogłem wyciąć, bo te wieka będę w następnym odcinku potrzebował.
Tak? Aha. Daj.
No, żeby zrobić tarkę do sera i...
Prze- a może jakąś łyżkę weźmiemy? Tak. Zobaczcie, mięcho jest super. Wyszło!
Wyszło super.
Falbanki, no, takie są.
Słuchaj, nie, mi się, mi się bardzo podobają. Wiesz, ja lubię takie drobne falbanki.
Ledwo. Tak.
<laughs> Dobra, nie ma co przedłużać. Wyszło fajnie, bardzo szybko się zrobiło, o dziwo. Naprawdę nas to zadziwiło.
Baliśmy się, że woda wyparuje, że mm, zabraknie, ale mieliśmy w pogotowiu. Yy, trochę dzwonek.
Ale dużo wcale nie ubyło.
No, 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 nie.
O.
Ogólnie okej i, i mięso i wszystko fajnie wyszło, <laughs> więc...
Robiło się w sumie z dziesięć minut, nie?
No śmiesznie, że tak, kurczę, nie sądziłam. Serio nie sądziłam.
Dużo prostsze rzeczy wychodziły nam dużo gorzej. <laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, spróbujmy trochę, bo...
Ja już jadłam marchewkę.
To już ja, a ty skubana.
Ha. Skubana, kurczak skubana. Ci dany.
Mmm, pychotka. Co, do zobaczenia.
No bo mięso jest, no, kurczak, no.
No mięso, pychotka. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Zobaczymy, co tam wtedy nam wyjdzie.
Oby wyszło, bo będzie.
O, by wyszło.
Ja się boję. No. Cześć, hej.
Trzymajcie się, na razie, hej.